Po przejściu przez wszystkie kroki założeń jadłospisu wyświetla nam się kreator jadłospisu do wypełnienia potrawami i produktami. Ilość godziny posiłków ustawiamy wcześniej w założeniach, natomiast na tym etapie możemy również dokonać edycji. Możemy w danym dniu zmniejszyć lub zwiększyć ilość posiłków. Aby dodać posiłek do danego dnia, klikamy w opcję danego dnia Dodaj posiłek, uzupełniamy informacje, wpisujemy kaloryczność tego posiłku i klikamy Dodaj. Natomiast aby usunąć posiłek z kreatora, klikamy w opcjach danego posiłku Usuń, usuwamy. Aby dodać danie do posiłku, klikamy na jego nazwę myszką, zaznaczamy, czy wyszukujemy produktu czy dania i wpisujemy konkretną nazwę. Klikamy w plusik i tym sposobem mamy dodane danie do kreatora. Tutaj mamy również podgląd na wartości odżywcze tej potrawy. Widzimy informacje o wymiennikach węglowodanowych, wymiennikach białkowo-tłuszczowych, ładunku i indeksie glikemicznym. Możemy również wejść w podgląd tej potrawy i dokonać jej edycji. Zmniejszyć lub zwiększyć ilość składników, usunąć składniki lub dodać inne, zmienić sposób przygotowania. Kiedy wszystko jest ok, możemy takie zedytowane danie zapisać do własnej bazy lub kliknąć gotowe i wtedy te zmiany zostaną tylko zachowane na tym jadłospisie. Po stworzeniu śniadania na kreatorze jadłospisu mamy podgląd na energię i podstawowe wartości odżywcze, ładunek i indeks glikemiczny. Natomiast jeśli chcemy sprawdzić pozostałe wartości, klikamy w opcjach śniadania wartości odżywcze i wówczas mamy podgląd na wszystko. Chcąc dodać danie do kreatora, możemy również skorzystać z zaawansowanej wyszukiwarki i tutaj za pomocą odpowiednich tagów i uwzględniając dodatkowe dostępne założenia, wyszukiwać pasujących potraw. Funkcje zaawansowanej wyszukiwarki będą omówione w osobnym filmiku. Dania i produkty, które mamy na kreatorze, możemy przesuwać do innych dni, trzymając je lewym przyciskiem myszy. Możemy je również w błyskawiczny sposób kopiować za pomocą skrótu klawiszowego Ctrl. Wciskamy Ctrl na klawiaturze i przesuwamy do dnia, w którym chcemy je skopiować.
Układając jadłospis, na dole kreatora mamy podgląd na pokrycie energii, wartości odżywczych, wszystkich witamin, makro i mikroelementów.